Szczęść Boże Państwu, wszystkim ludziom rozumnym, lubiącym wymieniać się poglądami ciekawych, rozmaitych informacji. Otóż miłująca pokój i wolność Unia Europejska szykuje nam niespodziankę. Ja nazywam się Piotr Heszen. Rozpoczynamy konferencję prasową Konfederacji Korony Polskiej. Ze mną posłowie, poseł Roman Fritz, poseł Sławomir Zawiślak. O co chodzi? Gdy już miłująca pokój Unia Europejska przestanie zachęcać swoich poddanych do ruszenia na Putina, szykuje nam totalną cenzurę. Tego jeszcze w historii ludzkości nie grano. KSAM, czyli projekt zaprowadzenia inwigilacji prywatnych rozmów w internecie z użyciem coraz to lepiej rozwijającej się, doskonalonej z dnia na dzień tak zwanej sztucznej inteligencji. Oto projekt, który przekłada nasz wielki brat i tego jeszcze nie było, jak mówię. Polskie Towarzystwo Informatyczne nazywa ten projekt również jakoś podobnie totalną cenzurą. Nasz polski poseł do Parlamentu Europejskiego śledzi te sprawy i on nas na to uczulił. O szczegółach opowie poseł Roman Fritz. Poproszę.
Szanowni Państwo, pozwólcie, że znowu zacznę od mojej ulubionej czerwonej książeczki, którą otrzymałem od pana marszałka Szymona Hołowni. To jest oczywiście Konstytucja Rzeczpospolitej i zacytuję kolejny już raz, któryś już raz, mój ulubiony artykuł, artykuł 54, punkt 1. Każdemu zapewnia się wolność wyrażania swoich poglądów oraz pozyskiwania i rozpowszechniania informacji. Punkt drugi. Cenzura prewencyjna środków społecznego przekazu oraz koncesjonowanie prasy są zakazane. Ustawa może wprowadzić obowiązek uprzedniego uzyskania koncesji na prowadzenie stacji radiowej lub telewizyjnej. Ten artykuł 54 Konstytucji Polskiej należy w związku z obecnymi pracami Rady Unii Europejskiej wyrzucić do kosza. Sprawa powraca jak bumerang po 2, 3 latach, kiedy na początku tej kadencji również zajmowaliśmy się tymi kwestiami, to pokazywaliśmy, że dotyczy to stricte cenzury wszelkich komunikatorów, które my znamy i my używamy na co dzień. Maile, SMS-y, telegramy, sygnale, WhatsAppy, cokolwiek Państwo sobie wymyślicie, to wszystko będzie cenzurowane. Pozwólcie, że Przytoczę kilka punktów szczególnie niebezpiecznych w kontekście procedowanych spraw związanych z chat control, a więc z kontrolą czatu, w skrócie rozporządzenie CSAM. Szczególnie niepokojące kwestie. Proponowana legislacja chat control stanowi bezprecedensowe naruszenie naszego podstawowego prawa do prywatności. Masowa inwigilacja prywatnej komunikacji jest niezgodna z artykułem 7 Karty Praw Podstawowych Unii Europejskiej. Eksperci techniczni i organizacje zajmujące się ochroną dzieci, bo to wszystko pod płaszczykiem ochrony dzieci, żeby było jasne, wskazali, że takie podejście nie będzie skutecznie chronić dzieci, jednocześnie masowo naruszając prywatność obywateli. Potrzebujemy targetowanych rozwiązań opartych na dowodach. Ta propozycja była wielokrotnie odrzucana lub blokowana przez instytucje demokratyczne, nawet Parlament Europejski głosował przeciwko masowej inwigilacji, a Rada od ponad 2 lat nie może uzyskać poparcia większości. Złamanie szyfrowania end-to-end u źródła narazi wszystkich obywateli Unii Europejskiej na cyberprzestępców, reżimy autorytarne, ingerencję zagraniczną. Silne szyfrowanie jest niezbędne dla naszego bezpieczeństwa cyfrowego i konkurencyjności gospodarczej. Skanowanie treści oparte na sztucznej inteligencji jest zawodne i wykazuje niewinne treści jako łamiące prawo, potencjalnie tworząc problemy i kryminalizując niewinnych obywateli. Implementacja techniczna jest fundamentalnie wadliwa i niewiarygodna. Ta legislacja zaszkodzi gospodarce cyfrowej Unii Europejskiej, odstraszy firmy technologiczne i podkopie naszą konkurencyjność w stosunku do regionów, które chronią prawa cyfrowe i innowacje. A więc my protestujemy przeciwko propozycji nakazującym masową inwigilację prywatnej komunikacji. Coś absolutnie podstawowego. Ochrona szyfrowania typu end-to-end to jest podstawa i prawa do prywatności cyfrowej. Wspieramy efektywne, oparte na badaniach sposoby ochrony dzieci i domagamy się zapewnienia właściwej kontroli takich regulacji. Obecna propozycja nie zapewnia równej ochrony dzieci i praw podstawowych i stworzyłaby niebezpieczny precedens dla cyfrowej inwigilacji w całej Unii Europejskiej. Wchodzimy w bardzo niebezpieczny obszar, system, kiedy za jakiekolwiek niepodobające się wielkiemu bratu sformułowania możemy zostać przykładnie ukarani. Bardzo dziękuję.
Dziękuję. To tyle może o umiłowaniu wolności przez Unię Europejską, a teraz pewnie o umiłowaniu pokoju. Zapraszam poseł Sławomir Zawiślak.
Szanowni Państwo, rolą opozycji wolnościowej, opozycji, która jest nastawiona na realizowanie polskiej racji stanu, jest wspominanie tych wszystkich Niebezpiecznych, niezrozumiałych ruchów, które są robione przez, w tym przypadku, jeżeli chodzi o to rozporządzenie, Unię Europejską, do tego jeszcze wrócę, ale także i ruchów krajowych. Jeżeli chodzi o inwigilację, która w tym przypadku będzie dotyczyła dostępu powszechnego przez rządy do komunikatorów tych szyfrujących, jest to kolejne podejście Unii Europejskiej. Państwo pamiętacie wielki opór społeczeństw Unii Europejskiej pod taką nazwą ACTA. My to nazywamy teraz ACTA 3. Była dyskusja w Parlamencie Europejskim, czasami nawet dość ciekawa, zbliżająca się do norm demokratycznych. Teraz z tego, co dochodzą nas sygnały, Rada Europejska, w zasadzie przewodnictwo duńskie w Unii Europejskiej wraca do tego tematu i chce właśnie wprowadzić powszechne skanowanie wszelkiego rodzaju korespondencji, która będzie na komunikatorach tych szyfrujących, i także też chce wprowadzić sztuczną inteligencję, która poprzez swoje algorytmy na pewno wprowadzi takie zasady, ten, kto będzie ją uruchamiał, żeby uniemożliwić jakąkolwiek dyskusję w kulturalnym według mnie sposób, ale która nie będzie niezgodna z obowiązującym porządkiem, i to będzie nazywane mową nienawiści. Dostajemy jako posłowie Konfederacji Korony Polskiej, pan poseł, europoseł Grzegorz Braun, masowe głosy już od świadomych Polek i Polaków, którzy zauważyli ten kierunek. I dlatego dzisiaj ten niebezpieczny kierunek, i dlatego dzisiaj upubliczniamy zamiary Unii Europejskiej i apelujemy zarówno do władz polskich, ale i do społeczeństwa też Polek i Polaków, ale i Europejczyków, żebyśmy znów wrócili stanowczym głosem do tego problemu i wyrazili swój sprzeciw przeciwko takiemu globalnemu wejściu w sferę prywatności. Obecne prawo, które funkcjonuje, daje możliwości sprawdzenia tych, którzy między innymi też krzywdzą dzieci. Powinno się korzystać z tego prawa, karać tych ludzi. Natomiast rzeczywiście w ten taki sposób obejściowy nie powinno się naszym zdaniem zamykać możliwości bezpiecznej, prywatnej korespondencji obywateli czy Polski, czy Unii Europejskiej. To jest, szanowni państwo, wymiar europejski, natomiast w nawiązaniu do takiej swobody pewnej wypowiedzi, o której to mówił na bazie przedstawionego paragrafu Konstytucji Europejskiej, punktu Konstytucji Europejskiej pan poseł Fritz. Ja chciałbym też wrócić po trosze do naszej wczorajszej konferencji, podczas której z jednej strony odnosiliśmy się dość szeroko, zachęcamy do obejrzenia, do naszej oceny Konfederacji Korony Polskiej co do ataku, który nastąpił na teren Polski, dronowego ataku. Ale z drugiej strony w swojej wypowiedzi na końcu zaapelowałem o to, żeby społeczeństwo bacznie się przyglądało, jak tę sytuację będą władze rozgrywały. I w związku z tym chciałem Państwu powiedzieć, że ze zdumieniem przyjęliśmy głos wczorajszy pana premiera rządu polskiego, który mówił, że maski opadły, wiemy kto jest kto, który jest głosem niejako ustanawiającym już z góry, kto po jakiej stronie jest, kto jest przeciwko Polsce, kto nie, jeżeli chodzi o ocenę tego, co się dzieje za wschodnią granicą Polski. Ja chciałbym oświadczyć, że Konfederacja Korony Polskiej zdecydowanie jest i działa dla obrony suwerenności naszego państwa, bezpieczeństwa mieszkańców. Nie jest partią pacyfistyczną, która się wypowiadała już wielokrotnie, że Polak jak trzeba, to powinien stanąć i walczyć aż do śmierci za swoją ojczyznę w słusznym celu. Natomiast na dzień dzisiejszy mówiliśmy o tym, że trzeba wojsko dozbrajać i trzeba te sprawy agresji przeciwko naszemu kraju po prostu badać. Zakładanie kagańca przez pana prezydenta na te sprawy, który stawia tych, którzy chcą śledztwa, a mamy już przykłady, że na przykład rurę na Morzu Bałtyckim nie ten naród wysadził, tylko inny. Tak samo mamy, myślę, wyjaśnioną sprawę śmierci dwóch moich krajan, zresztą mieszkańców Zamojszczyzny w Przewodowie, bo to nie ta rakieta z tego kraju, tylko inna zabiła. Natomiast my oczekujemy śledztwa w sprawach, ale przede wszystkim bardzo poważnej dyskusji, której teraz nie ma. Szanowni Państwo, dzisiaj dowiedzieliśmy się, że prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump ogłosił, że drony, które wleciały na teren Polski, to była pomyłka i ma nadzieję, że ta sprawa się dobrze kończy. No, rząd polski poprzez usta pana ministra Sikorskiego sprzeciwił się opinii pana prezydenta Donalda Trumpa, który jest przecież prezydentem wielkiego mocarstwa i dysponuje wielkim wywiadem i informacjami, które są na pewno ściślejsze i bardziej precyzyjne niż nasze. Jest to, szanowni państwo, niebezpieczny moment w dyskusji publicznej, która dotyka także bezpieczeństwa naszego obywateli, naszego kraju, bo Konfederacja Korony Polskiej nie chce, żeby Polska została wciągnięta do wojny, a słyszymy za tym głosem, który wcześniej mówiłem, niestety wypowiedziałem wczoraj, że może być tak, a już jest tak, że rząd 13 grudnia już szuka formuły wysłania żołnierzy polskich na Ukrainę i czytamy teraz na tych mocnych komunikatorach powszechnie czytanych, że chcą rządzący wysłać żołnierzy polskich na Ukrainę celem ćwiczenia w zwalczaniu dronów.
Pamiętajmy, według mnie ćwiczyć żołnierza można także w Polsce za życzliwością sprzymierzeńca, nawet na wypożyczonym sprzęcie, ale pamiętajmy, że Rosja bardzo mocno określiła obecność wojsk NATO na terenie Ukrainy, twierdząc, że to będzie cel ataku i niejako wypowiedzenia wojny. Dlatego tutaj w kontekście tej dobrej jakości dyskusji demokracji oczekujemy, żeby rządzący, którzy ukrywali też w ostatnim okresie czasu przyjazne gesty ze strony Białorusi, która też jest doceniana przez prezydenta Donalda Trumpa, odblokował pewne kontakty z Białorusią, także chce tam ustanowić ambasadę, żeby nie podsycali atmosfery strachu, atmosfery wojennej, tylko żeby do końca prawdę mówili Polkom i Polakom, wyjaśniali sprawy, twardo działali na rzecz wzmocnienia polskiego bezpieczeństwa, polskiej armii, nie wydając pieniędzy na niepotrzebne działania. Dzisiaj będziemy dyskutowali czy głosowali wręcz ustawę o pomocy uchodźcom ukraińskim. Wniosek Konfederacji Korony Polskiej jest po raz kolejny taki, żeby tej ustawy nie przyjąć. I żebyśmy przez to w tej jawności naszego działania patriotycznego ponad podziałami walczyli o dobro naszego kraju i pilnowali, żeby ten okres czasu nie zakończył się takimi działaniami, których będziemy później żałowali. Podobnie myślą i postępują państwa, wiele państw Europy Środkowej, wiele państw Zachodu, jak teraz widzimy na przykładzie też polityki Stanów Zjednoczonych. Apeluję do tego, żebyśmy się nie skłócali, nie stawiali po dwóch stronach, żebyśmy funkcjonowali w demokratycznym kraju, a szukali tylko dobra dla naszej ojczyzny. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Precz.
Jeszcze jedno zdanie uzupełnienia.
Tak, zapraszam posła Piecu.
To, co powiedział, proszę Państwa, pan poseł Sławomir Zawiślak, bardzo ściśle współgra z tymi planami unijnymi chat control, inwigilacji i cenzury w cyberprzestrzeni, zwłaszcza w kontekście wypowiedzi Donalda Tuska wczoraj po posiedzeniu Rady Bezpieczeństwa Narodowego, kiedy on określił, że każdy, kto będzie tam jakąś tam ruską czy propagandę, coś takiego powiedział, prezentować w sieci, no to wtedy będzie traktowany jako tam zdrajca, wróg i tak dalej. A przedtem Sławomir Cenckiewicz podczas swojej konferencji prasowej wespół z panem ministrem Przydaczem powiedział również bardzo podobne słowa, że musimy nie, to pan Przydacz, przepraszam, pan Przydacz to powiedział, że musimy przyjąć na wiarę, że to były rosyjskie drony. Bez żadnych podstaw musimy przyjąć na wiarę. Tak? Nie logika, tylko wiara ma być tą przesłanką determinującą. I teraz w kontekście tego, co powiedział pan poseł Zawiślak, Donald Trump, mówiąc, że drony nad terytorium Polski to była pomyłka, sieje dezinformację. Donald Trump powinien trafić do więzienia, proszę państwa, w myśl tego, co się nam szykuje. To są bardzo poważne Sprawy w tej chwili, o których my mówimy, może troszeczkę takim tonem kpiącym, no bo i śmieszno, i straszno, proszę państwa. Pewne treści nie mogą trafić do cyberprzestrzeni, bo komuś się nie podobają. No jest to sprawa fundamentalna dla naszych wolności.
Szanowni Państwo, jeszcze jedno zdanie zapomniałem, uzupełnię. Ja powoływałem się wczoraj w czasie konferencji na ustawę o użyciu sił zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej w kwestii pobytu czy użycia na terenie obcych i innych państw, mówiąc o tym, że może być tak, że wbrew opinii prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Karola Nawrockiego, który musi wyrażać zgodę na szczególnie, nie daj Boże, użycie wojska w celach wojennych, to obecna koalicja 13 grudnia, która, przypominam, obiecywała Polkom i Polakom, że nie wyśle wojsk polskich na Ukrainę, może wykorzystać ten wytrych, który jest zapisany między innymi w tejże ustawie i wysłać wojsko polskie na teatr bezpośredniej wojny celem niby szkoleniowym, które jest w gestii tylko decyzji rządu Rzeczpospolitej Polskiej. Ja przestrzegam rząd, żeby nie szedł wbrew swoim deklaracjom, wbrew opinii Polkom i Polakom, którzy nie chcą prowokacji wojennych. Mamy pewne zobowiązania względem koalicjantów w czasie tych działań. Kontynuujmy je i wzmacniajmy armię polską. Nie róbmy niebezpiecznych ruchów, które mogą się bardzo źle odbić na naszym państwie, które, jak widzimy, nie jest w tym momencie przygotowane do wojny.
Dziękuję. A zatem precz z polskojęzycznymi zdrajcami, którzy sprowadzają niebezpieczeństwo wojenne na naród polski. Przypominamy o terminie naszego marszu Polska za pokojem, 21 września, niedziela, Rondo Dmowskiego, godzina 15. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy.